Witam. W dzisiejszym filmie porównamy siły zbrojne Austrii i Węgier z dnia 24 czerwca 2023 roku. Pomysł na ten film został zaproponowany przez widzów, których serdecznie pozdrawiam. Obecnie zarówno Austria, jak i Węgry prowadzą szeroko zakrojone programy modernizacyjne swoich sił zbrojnych pod nazwami odpowiednio Bundesheer 2032 i Zrínyi 2026. Austriacy od momentu wprowadzenia swojego programu w życie, czyli od 2022 roku, zdążyli zakontraktować już zakup dodatkowych 36 transporterów opancerzonych Pandur, 36 śmigłowców AW-169 czy modernizację 56 Leopardów 2A4 i 112 bojowych wozów piechoty Ulan. Z kolei węgierski plan modernizacyjny napotkał spore trudności, bowiem jak pisze dziennik Washington Post, 14 czerwca 2023 roku republikański senator James Risch zablokował sprzedaż Węgrom 24 wyrzutni M142 HIMARS wraz z ponad 100 rakietami za kwotę 735 milionów dolarów. Swoje działania senator uzasadnił zwlekaniem Węgier z zatwierdzeniem przyjęcia Szwecji do NATO. Mamy już czerwiec, a sprawa wciąż nie jest załatwiona. Zdecydowałem więc, że sprzedaż nowego amerykańskiego sprzętu wojskowego na Węgry zostanie wstrzymana. Obecnie oprócz Węgier akcesji Szwecji do NATO nie zatwierdziła jeszcze tylko Turcja. Ciekawostką jest to, że wkrótce na Węgry powinny się rozpocząć pierwsze dostawy elementów systemu obrony przeciwlotniczej NASAMS i pierwszych z 44 zamówionych jeszcze w 2018 roku czołgów Leopard 2A7. Sprzęt ten zastąpi systemy obrony przeciwlotniczej 2K12 Kub i czołgi T-72M1. Dodam jeszcze, że niektóre samoloty bojowe pokrywają się z samolotami szkoleniowymi. Chciałbym Cię również zachęcić do zasubskrybowania tego kanału, jak i zostawienia komentarza z pomysłem na następny film oraz łapki w górę lub w bok po obejrzeniu. Zapraszam do oglądania.
Jeśli podobają Ci się moje filmy, to zachęcam do skorzystania z opcji wspierania, a jeżeli nie możesz sobie na to pozwolić, to zostaw łapkę lub suba, jeśli jesteś nowy na kanale. Siemanko.